Hejka kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i to będzie na pewno vlog składany. My tu kombinujemy coś, będziemy szyć czapkę. Laurka wybrała sobie taki materiał z lili, z magnolią.
O!
To jest magnolia, Laurka. Taki z magnolią i połączymy go z tym różem. Ja osobiście bardziej widzę te dwa kolory. Zobacz, jak ładnie wyglądają te dwa kolory, takie żywe.
Nie.
No zobacz w kamerze.
Nie.
A, a ty chcesz tak, tak? Tak.
Tak, tak.
Kurde, ja cię widzę w takich ciemniejszych kolorach, bo to cię tak ożywia.
Nie.
No to ja sobie może zrobię coś, też by mi się czapa przydała. No to robimy takie na życzenie klientki i robimy taki liliowy i druga pod spodem będzie taki kolor.
I tutaj... I mama jeszcze to.
No jeszcze Laurka chce pod szyję. Ale chcesz komin czy trójkącik?
Eee, <laughs> trudne pytanie.
No nie wiem, czy wolisz komin czy trójkącik. Będziemy tu teraz szyć, pokażemy Wam efekty y, szycia. To będzie pewnie składany vlog, nie tylko z dzisiejszego dnia, a Wy za ten czas zobaczcie sobie takie dosłownie uryweczki z naszej wczorajszej wycieczki do Wieliczki.
O, Wieliczka.
Czemu nie przyniosłaś tej czapki?
A jakiej czapki?
No tej komiksowej.
E, nie wiem. U.
Co?
Główka w dół, czapa gotowa, obróć się. Taka, można sobie to wywijać do woli, mocniej, bardziej.
I zobaczcie, poczekajcie. Tak, tak.
No, ale nie, zrobiłam ci na jedną stronę, wiesz?
Ale zobacz.
Bo tutaj y, mm, ona mogła, że być dwustronna, jeżeli to nikomu nie przeszkadza. To jest jeszcze niewykończone, ale y, tu jest, y, wiecie, trzeba ją jakoś po zszyciu y, przewrócić. No i ona tu jest tak zszyta, bo nie chciało mi się ręcznie tego doszewać, wiecie, żeby to wyglądało jak taki y, szew, o, zewnętrzny, to tak bym musiała to ręcznie doszyć, aby się nie chciało. No i y, zszywałam, zszyłam to tak po prostu, jak zszywam wszystkie czapki y, jednostronne, ale to nie jest y, takie widoczne, więc można ją spokojnie sobie też, jak Laura będzie chciała, ubrać na drugą y, stronę. No i tak, robaczki, dzień następny, ja już jestem po siłowni, to może oznaczać tylko jedno, już późno, ale przycinałam lawendy, zobaczyłam, jaka ma być pogoda, więc zaryzykowałam, ogołociłam moje lawendy w ogrodzie. Pach, pach. Robotnik zrobił piękne zadaszenie tarasu, pokażę wam to z zewnątrz. I yy, wiecie, wyplewiłam, bo pod y, murkami od płotu przebija nam się trawa. W ogóle tu na wiosnę będzie rewolucja, bo będziemy zakładać na nowo trawnik. Będziemy, y, muszę, muszę sobie zbierać kartoniki i będę wkładać pod właśnie mm, murki y, płotu i będziemy wszystko zasypywać tak grubo korą, żeby było bardzo ładnie. Będziemy dokupować drzewka, y, bo chyba te, widzicie, jeden modrzew jest, a tam są, może tego nie widać, dwa uschnięte, nie przyjęły się chyba. Złotokapy chyba się odratują. Jeżeli ktoś jest nowy, no to poprzewracało na mnie, nam je, jak była taka wichura, jest nawet vlog z tego dnia, ale chyba przetrwały. Zobaczymy wiosną, czy się zaczną zielenić.
Więc dwa modrzewie albo też ruszą na wiosnę, może zrzuciły obrończo przed odwodnieniem, bo też były bardzo duże upały. <laughs> Obrończo? W ogóle jest takie słowo. Wiecie, żeby się chronić przed odwodnieniem, mogły zrzucić igły. Zobaczymy na wiosnę, ale takie są przysuszone. Tamtego w ogóle całkiem poobrywałam, ostatniego. Nie widać tego nawet stąd. No i zobaczymy. A jak nie, no to kupię dwa po prostu takie same. I będziemy dokupować na pewno yy, brzozę białokorą yy, i na pewno jeszcze chciałabym taką pendulę dokupić yy, i chciałabym kupić sobie jeszcze yy, świerka wężowego, takiego z takimi yy, spadającymi długimi pędami. Yy, no i będę byliny. Byliny kwitnące sadzić w tej rabacie. Ona jest ładna, kwitnąca, ale chciałabym jeszcze takie, powiedzmy, całosezonowe, kwitnące jeżówki na przykład. Bardzo dużo bym chciała jeżówek i jakichś takich właśnie jeżówkowo podobnych. I będziemy zakładać rabatę tam, ale to wszystko na wiosnę. Tylko wiecie, już sobie to tak chodziłam i planowałam. No i trawy jeszcze będę sadzić ozdobne koło perukowca, tam w rogu. Nie będę wam teraz tego pokazywać, tak po prostu sobie mówię, co tam sobie zaplanowałam na przyszły rok. I dziś będziemy kończyć oczywiście trójkącik do czapeczki Laurki. Jezu, jak mi ciepło, masakra. Czekajcie, muszę się rozebrać, bo dramat. Oh. I robię kawę sobie i mężowi. W ogóle mam zegarek rozładowany. Byłam na siłce, byłam na zakupach, zrobić dzisiaj schab z pieczarkami i z kaszą do tego. No i warzywka mama, kto będzie chciał, to sobie weźmie e, buraczki, bo buraczki chyba mam. E, więc e, tak. Dary mojego ogrodu. I, i co? I trzeba komuś coś więcej? Wianek, zobaczcie. Trochę inwencji twórczej i powstało coś takiego. Nie widzicie bag... bałaganu. <laughs> Nie widzicie? Nie widzicie, dobrze. Pokażę wam, co kupiłam wczoraj. Oczywiście sweterek już najładniejszy zabrała Laura. To znaczy jestem taką typową dresiarą, więc wolę takie rzeczy, ale bardzo ładny sweterek kupiłam Laurce i ona go musiała już dzisiaj do przedszkola ubrać. Ale super, czy do spódniczki, czy do czegoś, taki ładny, taki milutki, czterdzieści złotych w ogóle w Kiku. Także lećcie, biegnijcie, zabijajcie się o niego, bo jest taki milutki, że jakby były takie duże, to też bym sobie kupiła.
Ale nie było. To znaczy nawet nie wiem, bo ja, ja wiecie, ja idę na zakupy, to shopping queen dla dzieci, a dla siebie to... A dobra. A dobra, ale nie, muszę sobie coś teraz kupić, nawet sobie na Shein znalazłam swetry, bo mi się podobają, a nie są w takich cenach jak w sieciówkach, bo powiem wam, że tu akryl i tu akryl, a cena z kosmosu. Nie wiem, czy na Vinted nie poszukam sobie z jakichś wełnianych z domieszką kaszmiru albo czegoś swetrów, bo wolę tą cenę, co mam dać za te akrylowe swetry, dać za porządny sweter z drugiej ręki. Ale, ale pewnie i tak kupię na Shein. Także nie kierujcie się tym, że to mówiłam, a i tak kupiłam, bo nie wiem, co zrobię. Taką bluzę kupiłam Antkowi. Jakość nie ta, co lubię, ale myślę, że nic się z tym nie będzie działo. Taki fajny emotek. I temu też ją wzięłam, bo wiem, że Antek lubi takie wzory. On jest już w ogóle taki bardziej, wiecie, dorosły. I ta bluza kosztowała, moi drodzy, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie ma sensu, powiem wam, nie ma sensu nic drożej. Niedługo czeka mnie zakup butów dla Laurki. Będę zamawiać chyba na Zarze. Zawsze mi się buty z Zary sprawdzały. I muszę kozaki jej przymierzyć po Antku. Takie miałam, wiecie, no gdyby śnieg był, czarne z Decathlonu. Antoś w nich może był parę razy i ja sobie je zostawiłam. Jakby coś w ogóle będę y, wystawiać, tylko muszę też przymierzyć Laurce, bo miała większe kupione. Y, Czy jej kozaczki, miała skórzane kozaczki bardzo fajne z tamtego roku, czy one będą na nią dobre, jak nie, to wysta- wystawię je za połowę ceny, bo naprawdę nic im nie ma. Yy, I, a bardzo świetne, cieniutkie, leciutkie, a po prostu jak będę wystawiać, to Wam dam znać. Skarpetki, już mam z tego typu skarpetki, nawet mam na sobie z Bambi, z Sinsaya i e, bardzo fajne, nic się z nimi nie dzieje, mega się fajnie chodzi w nich, więc wzięłam sobie kolejną paczkę, szesnaście złotych za trzy paki z takim fajnym tym. Wiecie, że ja, ja jestem dziecinna strasznie, jeżeli chodzi o ubrania jeszcze. Yy, jeszcze trzydzieści pięć lat, jeszcze dziecinna. Takie fajne bojóweczki dla Antka, fajne, tu takie szerokie w nogawkach, yy, tu zwężane, ekstra, idealne na niego, no mógła, mógłby mieć sto czterdzieści sześć, ale on jest tak chudy, żeby się topił. Yy, I one kosztowały, moje drogie, mm, czterdzieści pięć złotych. I w ogóle warto, powiem Wam, ostatnio stwierdziłam wejść e, czasami stacjonarnie sobie do Reserved, e, no w H M-ie też, ale w Reserved zawsze jak wejdę, to znajdę coś fajnego. E, teraz nie byłam, bo byłam tutaj u nas, to tu nie ma Reserved, ale muszę się jeszcze przejechać coś Antosiowi, jaką, jakiś sweterek, coś takiego, chciałabym mu jeszcze coś bardziej takiego ładnego kupić, eleganckiego. Kurtki muszę poprzymierzać, bo powiem Wam, że rano to już jest tak zimno, że za chwilę trzeba będzie dziecko w zimową kurtkę ubierać. To będzie tak. Myślę, kwestia dwóch tygodni i y, będzie trzeba ciepło dziecko ubrać rano. Y, a oni mają, moi tacy, typowe przejścióweczki cienkie, nieocieplane. Y, dwadzieścia złotych boksery.
W Sinsayu. Nie dzieje mi się nic, powiem wam z tym. Kupuję dzieciom skarpetki i ten. O, taki fajny t-shirt. Zobaczcie, no mega fajny, mega mi się podoba. Wzięłam mu na y, sto czterdzieści. No chciałam już na sto czterdzieści sześć, lubię go w takich większych, ale to jest ogólnie duże. A on jest bardzo chudy, ale lubię go w takich szerokich właśnie też y, ciuszkach. Bardzo fajny ten t-shirt. Chyba dziewięć złotych. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba na promce, bo jest przeklejony. Sinsay. Super. Skarpetki ma już te. Wzięłam mu jeszcze jedną paczkę. Będzie mi łatwo znaleźć. W ogóle chciałabym im same białe i czarne, ale ja bym się potem nie dogrzebała, czy je są, czy je. Takie fajne z takim logo jakimś, z zielonymi sznurkami, też takie bojówkowe dresy. Mu wzięłam, bo wiem wam, że spodni nie było za bardzo. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także żal nie wziąć, a bardzo fajne. I takie fajne jeszcze joggerki, proszę, zwężane. Chciałam mu kupić w ogóle takie, o, takie szerokie, takie regulary. Mega mi się on podoba w takich spodniach, no ale nie było nic, były same takie. I tu mają takiego dinozaura, spoko. Powlekane mają takie fajne te mm, sznurki, czterdzieści złotych w Sinsayu. Bardzo fajne też. Co tu mam jeszcze? Gacie dla Laury na hip-hop, ale też do przedszkola. Dyszkę z Kika. Takie. Ma też takie z Reserved, a t-, i te kosztowały dychę, a te z Kika, a te, te kosztowały dychę, a te z Reserved sześćdziesiąt, coś, coś złotych prawie, siedemdziesiąt albo nie, albo sześćdziesiąt, a są identyczne. Może tamte mają lepszy materiał, te są takie, no tamte są trochę przyjemniejsze, ale no i tak uważam, że tamte spodnie były za drogie. No ale wzięłam je. I jeszcze jedne na hip-hop i też do chodzenia. Ona jest taka y, luzara, jak mama lubi takie luźne rzeczy, takie z kapslami, w ogóle ja też takie miałam, jak byłam dzieciakiem, ona się tak podjarała, że sobie będzie te dolne, wiecie, guziki rozpinać. No i ciekawe, w czym pójdzie jutro na zajęcia, bo jutro ma... Nie, dzisiaj mamy hip-hop, dzisiaj mamy hip-hop i Antek ma dzisiaj trening przeniesiony, sześćdziesiąt... Ile? Gdzie? Co ja gadam? Ja, ile one kosztowały? Nie, no ja nie dałam tyle za te spodnie na bank. Sześć dych? Z Kika takie gacie? To mnie naprawdę poniosło z tymi gaciami. Mm, sześćdziesiąt złotych?
Jak ja bym to widziała, to bym ich nie kupiła, no co wy. Te były za dychę, a te sześćdziesiąt złotych. No, niby mają ten Oeko-Tex y, certyfikat, ale... What? Ile ja dałam za te dresy? Sześć dych? Jakbym widziała cenę, to bym ich nie kupiła. Serio, ja dałam tyle za te spodnie? Ja je chyba oddam. Nie no, już kupiłam, dobra. Po co ja wam to pokazuję? Mogłam nie patrzeć. Ale nie, ale drogie, no powiem wam, że przesada, no za takie spodnie. Sześć dych. Ona będzie w nich wszędzie teraz chodzić. Naprawdę. Z ceną. <laughs> Sześć dych za takie gacie? No to te dżinsy czterdzieści złotych, a te sześćdziesiąt? To jest jakiś hit. Naprawdę. No teraz to jest nic sześćdziesiąt złotych, no ale... I za trzy dychy taki sweterek jej kupiłam. Laurka już ma taki z H M u fioletowy. Ale no powiem wam, że no poleciałam z tym, to powiem wam. Ten kosztuje trzydzieści złotych. Fajny jest, powiem wam. Taki fajny, ale tu jest szeroki. Tu jest szeroki, ale Laurce to nie przeszkadza. No i to jest też już sto dwadzieścia osiem, a ona jest taki szczypiorek.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, w pierwszej kolejności należy wyrazić.
Dobra, jeszcze raz z mniejszymi emocjami, ale wysłałam męża na S O R z dzieckiem. No i co? Nie odbiera telefonu. Nie wiem, czy dojechali, nie wiem, gdzie są, nie wiem, na jakim są etapie, nie wiem, co się dzieje i już dostaję po prostu nerwicy. Jak on zostawił ten telefon w samochodzie albo ma go w kieszeni wyciszony, to... No nie, po prostu jestem zdenerwowana, bo się stresuję, wiecie, o co chodzi. Chciałabym wiedzieć, co się dzieje, co jest. Nie, nie dowiem się. Antek wrócił z treningu, przewrócił się na treningu, kolega na niego wpadł i prawdopodobnie wybił palec, bo mówi, że mu tak wypadł i wskoczył. Jak przyjechał, no to normalną miał ruchomość tutaj w palcu, yy, wszystko, ale mm, napuchnął mu trochę ten palec i boję się, że wybił go ze stawu i palec wrócił, ale że jest wybity, więc wolałabym to sprawdzić, a nie za chwilę zobaczyć, że dziecko ma z, ze stawu znowu e, palec wybity w szkole i to zbagatelizować. I e, ja e, przyjechałam, nasmarowałam mu tylko to altaziają, I, poje- I poprosiłam męża, żeby pojechał z nim, dałam mu dowód Antka, żeby miał PESEL, wszystko i pojechałam z Laurą na tańce. Bo też z tego względu, że chcę się trochę psychicznie odciążyć od tego, że wszystko, co związane z dziećmi, jest zawsze na mojej głowie, ale w tym momencie żałuję tego, że nie pojechałam ja, bo nie mam nad tym kontroli całkowitej. Wiecie, wiem, że to jest w głowie, ja wiem, że on jest z tatą, że jest bezpieczny, ale chciałabym wiedzieć chociaż, czy dojechali. I nie wiem, czy mój mąż zostawił telefon w samochodzie, czy może ma go wyciszonego, <laughs> nie patrzy na telefon, no nie wiem, o co chodzi. Podejrzewam, że zostawił w samochodzie, mam nadzieję. Ale no po prostu...
A ja, a ja mam nadzieję, że, że ma wyciszony.
A ja nie, mam nadzieję, i co, nie patrzy tyle na telefon? No nie sądzę, żeby nie sprawdził. Poza tym tata jak ma wyciszony, to ma włączoną wibrację w telefonie. Prawdopodobnie zostawił go w aucie. Mam nadzieję, że to jest prawdziwy scenariusz, ale i tak go...
Tak.
Zrobię im teraz jakąś kolację. Antek poszedł na trening głodny, no bo oczywiście em, gra była ważniejsza i nie, on nie jest głodny. No i oto jest efekt, jest godzina dwudziesta, moje dziecko nie jadło od obiadu w szkole, czyli od godziny trzynastej. I wróci na pewno turbo głodne, chyba że coś zjadło, ale obiad widzę jest nietknięty.
Jestem mama usiąść.
No.
Nie, ale ja zjadłam.
Masakra. Czemu oni nie dają znać, Laurka? Jestem zestresowana, zła. Jezus, naprawdę, z tymi facetami to jest czasami jak z dziećmi. Taki miałam dobry dzisiaj dzień, jeszcze w prawej ręce palec. Wiecie, nawet jak to jest, wiecie, wybite, no to trzeba będzie unieruchomić ten staw, żeby on się zagoił, żeby te wszystkie tam rzeczy, które się...
A Antek jest praworęczny.
Jedzie jakieś, a Jezu, oby im to szybko poszło. Jak pojechali, możliwe, że to oni wracają.
Może.
Dobra, damy wam znać. Czekam, aż wrócą. Jezus. No nie, no gdyby to oni wracali, a mąż miał telefon w aucie, to na pewno by do mnie zadzwonił. O, wiecie, jak to jest na sorze, ze trzy godziny lekko czekania, ja nie wiem. O której oni wrócą. Nie. Dobra, robimy, Laura, jakieś, jakąś kolację i czekamy na kontakt.
Mm.
Ale to jest najbardziej irytujące, że nie macie kontaktu. Mam nadzieję, że to tam wszystko szybko pójdzie.
A tu już ósma, no, której oni mogli, myśmy pojechały spóźnione. Było piętnaście po szóstej, no to oni zamiast, zanim pewnie się zebrali, dojechali. No to mam nadzieję, że do dziewiątej dadzą znać. Jasny gwint. Normalnie mam ochotę wsiąść w auto, wziąć laurkę i jechać na ten S O R.
I potem, i potem zawracamy.
Masakra, nie? Z tymi naszymi chłopakami, co?
Ale nie mamy. O, to. Najgorsze, że człowiek jest.
Dobra, robimy kolację.